Pożegnanie. Idąc wolno, wejdź do jednego z leśnych pokoi, miejsca, które będzie wydawało Ci się bezpieczne i urokliwe. To może być Twoje ulubione miejsce w domu przyjaciela. Usiądź. Wyjmij kawę, herbatę, wodę, rozgość się i obserwuj. Zobacz to, co masz blisko siebie. Może rośliny, zwierzęta? Zagrzeb ręką w suchych liściach. Zauważ ruch w ściółce, runie leśnym, w podszycie. Może to będzie ruch spowodowany wiatrem, a może poruszającymi się zwierzętami, a może Twoim oddechem. Teraz, jeśli masz ochotę, połóż się i popatrz w górę. Wiatr, jak najlepszy tancerz, doprowadza korony drzew do drżenia, kołysania, wyginania lub zatrzymuje je w bezruchu. Możesz dołączyć, wyciągając ręce i naśladując jego ruch. Niech Twoje ręce tańczą. Zostań w tej aktywności kilka minut. Refleksja. Ruch w przyrodzie i Twój ruch to jedność. Jak Ci było w tym leśnym tańcu? To już koniec naszego wspólnego spaceru. Dobrze było Cię gościć w Krainie Buka. Wracaj tu tak często, jak będziesz miała, będziesz miał ochotę. Bardzo serdecznie przytulam.